<laughs>
Cześć, witajcie kochani, to znowu my, wasi kochani natręci, będziemy dzisiaj nacurwiać w jaskini.
Cześć.
Przepraszam.
Tak.
Wyspowiadam się, wyspowiadam.
Dziadek LJ powie nam, co tutaj jest. O kurwa, ja przestraszyłaś mnie. Tutaj jest ten słup, nie?
To jest...
I my tutaj ten LJ znalazł, stary cap znalazł tutaj jaskinię.
No tak, ale to już w poprzednim odcinku było, ty erotyku, ty.
Tak. No wiem i teraz powiedzieliśmy, że w tym będzie zwiedzanko.
Tak, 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 tak.
<laughs> No.
No to idziemy, no co?
No bo.
Uhu, nie wiem, nie pamiętam, teraz jaskinie się zmieniły. Oj, no i znowu patrz.
O, już patrz, no i co, i już węgiel, tak?
Węgiel, już.
O Jezuniu.
O, i już szkielet. O Jezu, jaka dziura. O matko.
Dostanie w oko, dostanie w oko, dostanie w oko. I dostanie w oko. A za moich czasów, o, zabiłem, o, dostałem achievement. A za moich czasów nie było naprężania.
A za twoich czasów nie było przypadkiem jeb w oko?
Było je w oko, ale nie było naprężania, było strzelanie jak z machine guna, było jak w Wietnamie, panie. <laughs>
Ja się zastanawiam, jak my tam zejdziemy. <laughs> No.
No nie skoczę, nie, no nie doskoczę, nie ma bata, masz kobla.
Au, au.
Ty krejzolu jeden, głupi, ja tu sobie biorę kobla i sobie przejdę, spoko.
O. O, a ja tu se zbiję, zbiję i zbiję, i zbiję, i zbiję, i zbiję, i zbiję. Kopię, au, au, kopiałem pod sobą, a Jezus, jak tu ciemno. O, światło, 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 światło.
No debil, no debil, no debil, debil, no debil.
I znowu węgiel, no nie no, matko kochana, nie wydobywam, mam go w dupie. Haha.
Jezuniu, Jezuniu, o, basta, proszę, proszę.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Wiem, że mnie widzisz, wiem. A my tak łatwo pani.
Nie wiem. Tak, ale nie wiem, co my tu będziemy robić, bo tu strasznie dużo tego wszystkiego jest.
O to chodzi dziś.
Od cholery, no. A kiedyś to było, wiesz, wchodzisz do jaskini i wychodzisz z jaskini, bo to była taka jedna dziura.
O, tu nic nie ma, ojej, do góry idziemy, dawaj, dawaj, dawaj.
No to ci mówię, ale o Jezu, spinać się, o matko.
Ech.
Jop, jop, jop,
Te moje chore stawy, dobrze kilof jest jeszcze pod ręką i się w miarę dobrze nim macha.
jop, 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 jop. O, no i patrz.
Ej, no poczekaj, panie, no gdzie się pychasz, no, w kolejce jak za PRL-u się, kurde, no kartki masz, panie, na mnie coś nie.
Żelazo, dobra, żelazo wydobędę. A co, ale żelazo, matko kochana, patrz, patrz, patrz ile żelaza.
Oj, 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 mam złą wiadomość, panie. Tu sandstone i woda jest.
Czemu? O matko, no.
I jeb w oko.
Jaka lipa, no.
A zaraz zrobimy tutaj powódź mało, co?
No dawaj, zalewaj.
Jej.
O nie, nie mnie. O, no.
Dobra, zalepiłem, żeby nie było, co nie wiem.
Też żelazo jest.
A widzisz, jakie doświadczenie mówi mi. Sandstone, woda, je, pięknie.
I koniec wędrówki.
Gdzie ty jest?
O,
Chodź tutaj, ej, Krzysiu, tu.
o, piasek.
Ej, Rysiu, nie.
O, a, Jezu.
Chodź tutaj. Ej, no nie zalewaj, no. No lole.
O, ale ty masz nosa.
Ej, dupa nie noszę, nic nie idzie, nie ma.
Nie masz nosa, nosa.
Nie ma.
Nie znasz?
Da, nowa muzyka w ogóle też jakaś taka dziwna jest.
No.
Kłosa z nosa, a siu mata jakieś tam.
No, koza z nosa i rucha kozę. I ja też lubię.
Ja nie rozumiem dzisiejszej młodzieży.
No. O.
Ja nie wiem, może taki stary już jestem.
Poczekaj, poczekaj, bo mnie, kurde, o, poczekaj. Weź jak możesz, wiesz co, tam.
No wiem, już dobra, zaraz wrócę, czekaj do tego, no. Dobra, wróciliśmy! <laughs> No.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki Minecraft żyje.
Ojej, jak patriotycznie zachwaliło normalnie jak na tą naftaliną z mojej szafy, jej.
Ale niestety Minecraft powoli umiera.
Ale patriotyzm nie umiera nigdy.
Wiem, jestem patriotą i jestem dumny z tego.
Ej, nie, to mnie nie spychaj, patrioto jeden ty.
No idź, idź, idź.
Co ty dziadujesz, jak mi tutaj nie mogę, nie.
No. Tylko byś narzekał, ty dziadzie, ty.
Gdzie mamy? O, tam idziemy.
Ej, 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 patrz.
No tam idziemy teraz, no nie.
Zapomniałem, no ja nie mogę, no.
No bo skleroza tego te lata.
Ej. No czekaj, ja bym skoczył.
<laughs> O Jezu, nie pytaj.
No nie, o tak. O matko.
Nie mów mi. Nie, tu byliśmy, a z tej strony byliśmy.
O, byliśmy, no faktycznie. O.
A tu nie. O, tutaj nie byliśmy. <laughs> O, a dupa, ale kute, ale coś wybrał jaskinię, panie, normalnie jak na żyju czasów, normalnie fajna jest.
O. No to ci mówię, że tak mało było, się czuję jak za dawnych czasów.
O, żelazo wezmę. A co? Jezu, ile żelaza, patrz, panie. O Chryste, panie, ile żelaza.
I dupa nic nie ma.
Jo. Nie rozumiem tych... Nie rozumiem twojego dziwnego Minecrafta.
O, czuję się jak ze starych, dobrych czasów.
Ale nie było takich dołów, sorry wina tu, no ej.
Co?
No nie było takich dołów. Ała! <laughs> Moje dysk.
No debil. A ja idę już nad górę.
Ała. Ała. Idę wyjść.
Wiesz, że noc jest?
Ała, ała. O, to będzie ciekawy powrót do domu. O Jezu, muszę trochę przyspieszyć kroku.
No.
Jezu, moja... Weźmy nasa w kręgosłup, bo normalnie nie wytrzymię.
Biorę najbardziej ostrą rzecz, jaką mam. Łopatę!
Dobra, żeby tylko nie bolało.
I będę... Łopatę będę napieprzał.
No, ale mógłbyś mi... No, nastaw mi ten dysk, kurwa.
Co? Znowu?
No, ale upadłem z 40 metrów, no. Au!
Masz kurczaka na zdrowie.
Ty jak on ty się świeci fajnie.
O, i zjedz. Dobra, to teraz trzeba wrócić do domu. Oj, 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 oj.
Dobra, zobaczymy jakoś. Oj, oj, putu.
Którędy ty żeś szedł?
Czekaj, ja cię prowadzę, ja to pamiętam chyba. Czekaj, to było tam, nie tam, tam.
O, dwa craftingi, gi.
Tu chodź, tam idziemy.
A w ogóle ty przecież ty masz ten. <clears throat> Ty przecież ty nie nagrywasz tym, no, z wyglądem, z teksturę, packiem.
Co? No, ja mówiłem ci, że chciałem jednak zrobić starą tą taką, za moich czasów tekstur nie było.
No właśnie, nie no, były takie podstawowe, nie?
Ale nie będzie tekstur. O, znowu kupa.
<laughs>
<laughs>
Ale w wodzie to... O nie, o Jezu, ile białych tych. Patrz, patrz, patrz jaka wojna, patrz.
Ojej, ojej.
4. Ała. Ej, bo ci łopatą cię zaciukam.
Ojej.
Ty.
Headshot.
Bezbożniku, ty.
Dostał. O, patrz, zabijał się, same się zabiją, patrz, strzelają do siebie.
Au. O, mam kość.
Widzisz? Patrz, strzelają do siebie, patrz, strzelają do siebie, patrz.
Ale pojedynek.
<laughs>
Normalnie walka o krzyż.
Nie podchodź, nie podchodź.
Nie podchodzę. Mam ich w dupie.
Strzelą się sami jak Niemcy.
<laughs>
<laughs> Niemcy jedne. A ten kto wygra, wygrał.
Dawajcie, Volksdeutsche!
Ten kto wygra, wygrał ode mnie strzałkę w koko. <laughs> O, teraz ty.
Woko.
Jeb w oko. <laughs> Dostał.
O, tego mi brakowało. O nie, znowu, no.
Dobra. O Jezu, znowu ty.
Pójdziesz ty! Belzebubie jeden ty! Szatanie! Antychryście! Żydzie! Nie no, do Żydów nic nie mam. Chła, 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 chła.
O, zombiak. Siema. Cześć. Przytul mnie. Przytul mnie na chamie jeden. Jaki brutal.
On nie lubi dziadków. A ja cię przytulę, chodź, chodź cię przytulę, chodź.
Nie, ja ciebie nie chcę, ty jesteś za włochaty.
Ej, no, odezwał się ty, łysy.
No co, przystrzyżona brodka jak mordy strzelił. Nie.
Bo się nie golił, cepie. O, dzień dobry, au.
Ten co się goli codziennie.
Odejdź, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, łopatą.
Jeszcze rogami wygląda jak ta owca.
Łopatą, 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 łopatą. Jej, łopatą.
No i co, i tak tyle z nas jaskini, no ja nie mogę, no to takie w ogóle, co to.
No to ja ci poradzę, no, a ja się muszę wystrać się, do widzenia.
Nie, tam nie idę w ogóle, odła się.
O, dobrze, już jest lepiej. Teraz mi tak lekko.
Lodówka może pełna tych. Czemu nie zamknąłeś lodówki, chamie jeden ze wsi?
No nie zamknąłem, no.
Ze wsi ludzie są bardziej cywilizowani niż ty, bo ze wsi są normalni ludzie, a ty nie jesteś ze wsi, o.
Dobra, ja schowam wszystkie rzeczy.
Ty mnie struchu jeden, ty chamie jeden. Ty.
Dobra, może zobaczyć do skrzynki na...
Stefano Italiano jesteśmy i no normalnie ten po przerwie technicznej znowu i w oko.
Joinet, co to jest znaczy?
Że ja chyba weszedłem teraz, no bo miałem problemy techniczne i nie.
<laughs> Dobra, to zobacz do tej skrzynki, nie marudź. Tam, tam, patrz, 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 o.
No i tam trochę pochydniej tego nie, dużo tego nie było. Ja się kładę spać i idę leżeć, no.
Ty ja też.
A tu nic.
Cześć.
Spadaj, dziadzie jeden, ty.
Idź spać.
Spadaj. No, tak się... No i tak się żegnamy z wami w ten poranek do tego, no nie.
Tak, piękny poranek, do widzenia wam wszystkim.
Cześć i czołem, mam nadzieję, że się wam spodobało.
Tak, cześć.
Cześć, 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 cześć.
Shake it, shake.
Hey, I'm sexy and I know it.
Mógłbyś
I'm sexy and I know it.
sobie zrobić takiego tego, skina dwustronnego i na plecach byś miał tego kutasa.
<laughs> I'm sexy and I know it.
I byś tak.
I'm sexy and I know.
I
Odwal się! Odwal się, odwal się, geju!
au, au, debil.
I'm sexy and I know it. <laughs> Bo ja nagrywam, wiesz, żeby nie było. A, ham, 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 bydle, bydle, ham, ała, wał.
O, ale rzeczy masz, oho, ho, ho.
Ty chamie.
O, patrz, get in wood achievement. No, no czekaj, tam ci twoje rzeczy.
Ty bydlaku, ty bydlaku. Ty bydlaku.
Ci zabiję.
Ham, bydle, ham, ham, bydle.
Lol, patrz, wklejesz miecz.
No właśnie widzę, że się w łóżku coś zachowało. Lol. Co jest?
Co?
Strzały. I mięso zombiacze.
No bo zebrałeś jeszcze, masz to, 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 masz to.